Czy jest jakiś sposób na to, żeby czytać tę książkę? Czy przeczytać ją od deski do deski, a potem wracać do tych momentów, które nas szczególnie zainteresowały, do tych rozdziałów takich dla nas ważnych? Czy ma Pani jakiś sposób na czytanie jej? Czy każdy sobie znajdzie własny sposób?
Myślę, że sposób jest bardzo indywidualny. Są osoby, które czytają od razu, bo ją się bardzo szybko czyta. To też ja zwróciłam uwagę, nawet jak ją czytałam kilka razy, to miałam takie wrażenie, jakby to ktoś napisał, bo przyznam się, że ta książka przepłynęła przeze mnie. Ona powstała szybko, bardzo taki płynny sposób. Tak czułam, jakby to boska ręka pisała, tak, przeze mnie.
Jakby ktoś... No tak.
Ja byłam instrumentem do napisania tej książki i ta potrzeba też, wewnętrzna potrzeba, żeby to uczynić i pokazać innym osobom, że mogą mieć lepszą jakość swojego życia, że możesz zmienić swoje życie na lepsze, że możesz kochać bardziej, żyć pełniej i działać z pasją i mieć fantastyczne relacje w związkach i w związkach z innymi ludźmi i w relacjach.
A jakie sygnały dostaje Pani od czytelników? Taki feedback? Co ludzie znaleźli? Czy znaleźli to, czego szukali?
To są takie przykłady jak Agnieszki z Dobrocina, kiedy przeczytając książkę trwało niej 4 lata, trwał ten proces transformacji, tak? 4 lata to już ten moment, kiedy już poślubiła swojego Tadzia. Tę historię też publikuję na moim blogu przyciągnijmiłość.pl/blog. Także tę historię można tam znaleźć i w całości sobie przeczytać. To jest mail, który dostałam właśnie od tej kobiety. Są różne maile. Bardzo często jest tak, że osoby, które powiedzmy są w wieku po 40, pisały, że o nie, już nigdy nie znajdę. A okazało się, że po ABC Przyciągnij Miłość System, po naszym programie online, okazuje się, że znajdują fajnego towarzysza życia, bratnią duszę i że to na przykład jest sąsiad, którego w ogóle nie brały pod uwagę.
Że za późno, prawda? A że czekała na ta miłość. Miłość.
Tak mi ostatnio napisała jedna z uczestniczek, że wiesz, przyglądaliśmy się sobie przez lata, ale nigdy nie myśleliśmy, że może być to moja bratnia dusza, tak? A okazało się, że był bliżej niż przypuszczała.
To może Pani powiedzieć.
Ale ona go zobaczyła dopiero wtedy, kiedy wykonała A i wykonała B, czyli zdała sobie świadomość ze swojej atrakcyjności, zdała sobie świadomość z tego, co uwalnia z przeszłości w relacjach z partnerami i zamówiła.
Tak, kiedy uporządkowała. Tak.
I wtedy wiedziała, kogo zamawia, że to jej zamówienie praktycznie było pod jej ręką, tak? Gdzieś blisko.
I wtedy się dopiero zobaczyli. I to tak działa.
Wtedy się dopiero zobaczyli.
Właściwie to działa dość magicznie, wydawałoby się, choć tak naprawdę Magią jest wszystko, czego nie rozumiemy. Jeżeli rozumiemy i nie bierzemy czegoś na wiarę, to staje się to proste, prawda? Tak jak w tym przypadku, choć oczywiście odrobina magii, tajemnicy w tym jest, bo musi być, bo życie nie jest do końca oczywiste, więc jak Pani sądzi, czy każdy może znaleźć miłość?
Ja myślę, że to jest tak, że różne osoby są na różnym etapie w swoim życiu. Są osoby, które próbowały mnóstwo systemów, metod i różnego rodzaju ćwiczeń i powiedzmy przybliżały się powoli poprzez swój rozwój do kolejnych etapów. Tak? Każdy ma ten stan gotowości w innym momencie. Mam przykłady osób, które były kilka lat temu, na przykład chociażby Marzeny, tak? Pierwszy, który mi przychodzi. Jak tylko ukazała się książka, Marzena była na moich warsztatach. Po tych warsztatach poczyściła siebie, uwolniła stare przeszkody, stare związki, stała się bardziej atrakcyjna, poznała jednego mężczyznę, z którym była rok, a potem wróciła do swojej starej miłości, a stara miłość była powodem, dla którego trafiła do mnie i dla której trafiła po cały system, trafiła do mnie i skorzystała z całego systemu Przyciągnij Miłość. To był powód, bodziec w jej rozwoju, a potem okazało się, że wróciła do tego samego mężczyzny. Ich drogi się zeszły. Czyli takie przypadki też są.
Ale czy ten mężczyzna też się zmienił? On musiał też się zmienić, jeżeli ona trafiła do niego odmieniona.
Tego nie wiem, czy ten mężczyzna się zmienił. Jedno, co wiem, to na pewno podejście Marzeny się zmieniło, dlatego mogli ponownie do siebie wrócić.
No więc właśnie, tak.
Jak ona pisała, często właśnie wspominała, że on był bodźcem, czyli takim kopem do przodu, który spowodował, że ona zajęła się swoim rozwojem. A to, czy on się zmienił w międzyczasie, tego nie jestem w stanie stwierdzić, bo zazwyczaj trafia do mnie jedna ze stron, która potrzebuje pomocy, tak? I czasami też się zdarza, że trafiają dwie, tak? Dwie osoby niezależnie, które są w związku. Potem ja się dowiaduję, że są w związku, ale jedna pracuje nad swoimi sprawami, druga pracuje nad swoimi sprawami. Ponieważ nad swoją własną atrakcyjnością pracuje mężczyzna i nad swoją własną atrakcyjnością pracuje kobieta.
A resztę już załatwia wszechświat później.
A resztę to jest już potem zamówienie, tak? Czyli najpierw ty pracujesz na swoich aspektach, na swojej atrakcyjności, na poczuciu swojej kobiecości.
Realizacja tego dania.
Mężczyzna pracuje na poczuciu swojej męskości, swojej atrakcyjności i dwie kompletne. Ja to mówię tak, że w matematyce miłości nie ma, że 50 plus 100 daje 150. W matematyce miłości jest 100 i 100 daje 100.
Każdy może dać 100, jeżeli będzie się starał. 100% siebie drugiej osobie.
Co to znaczy dać 100% siebie?
Mhm. Dać w takim sensie, w poczuciu, że zrobiliśmy wszystko, jeśli chodzi o nasz rozwój. Teraz jesteśmy gotowi, żeby dać to drugiej osobie.
Przychodzi mi na myśl kolejny przykład. Na myśl przykład Macieja, którego spotkałam wiele lat temu. Maciej, biznesmen ze Szczecina, gdy przyszedł do mnie, zakończony związek ze swoją ex, w związku z inną partnerką, nową partnerką, małżeństwo po rozwodzie i zastanawiał się, no dobrze, chcę kontynuować ten związek, no ale co mam zrobić, kiedy ona nie bardzo jest gotowa realizować ze mną cele, czyli mieć kompletną rodzinę, taki już poważny związek, bardziej się jego partnerka Asia wycofywała. I co się okazało? Myśmy ustalili z Maciejem, że na początku on robi wszystko to, co jest ważne dla niego, po to, żeby wzmocnić siebie. To jest to, co pani pytała, czyli odnośnie swojej atrakcyjności, czyli daje 100% sobie i pracuje nad swoim własnym rozwojem. Czyli skupia się na tym, żeby zrobić wszystko, aby zamknąć przeszłość, uwolnić te emocje z poprzedniego małżeństwa i być dostępnym do nowego związku, pisząc jednocześnie zamówienie. Jak się potem okazało, tym jego zamówieniem była kobieta z dwójką dzieci. I wie pani, co się wydarzyło? Maciej, artysta, architekt, narysował wręcz ten obrazek, tak? Jak ja to mówię, jako tablicę marzeń, swoje zamówienie, oprócz tego, że to napisał. Okazało się, że ta kobieta była blisko, tylko że on jej nie widział, dopóki on tego nie napisał. I gdy zdecydował się, że robi 100% dla siebie, tak, dla swojego rozwoju, okazało się, że jego związek z Asią naturalnie się rozszedł. Tak? Pozostali przyjaciółmi w dobrych relacjach, a on dostrzegł po kilku miesiącach, że jest inna kobieta, która ma dwójkę dzieci i teraz mają wspólne trzecie dziecko i są małżeństwem.
Często tak jest, że ta osoba, której szukamy, jest bardzo blisko, tylko my jej nie dostrzegamy.
Znaczy, to akurat to nie chodzi o to, że ona była bardzo blisko, chodzi o to, że on był skoncentrowany.
Tak, ale często tak jest, że to może być nasz sąsiad, to może być nasz przyjaciel wieloletni, to może być kolega z pracy, którego ciągle widujemy, ale nie patrzyliśmy na niego w ten sposób i nagle coś takiego się dzieje, że widzimy go zupełnie takie wow.
Czasami tak się zdarza, ale on się dzieje, wtedy widzimy go wow, jeśli to jest ktoś blisko, wtedy, kiedy wykonamy jakąś swoją wewnętrzną przemianę, tak?
Tak. No tak, oczywiście. Mhm.
Bo tak to nie widać tego, prawda? No bo spotykasz się z człowiekiem, spotyka się pani z człowiekiem przez długie lata i nic, tak?
Mhm.
Natomiast nagle coś się dzieje. To znaczy, że musiało coś się zmienić wewnętrznie w tej osobie, w jednej z tych osób, czy też nawet w obu osobach, że nagle one się po prostu spotkały, czyli nagle jest ta gotowość.
Mhm.
Ale te przypadki, kiedy często są to osoby blisko, tak? Są to jakieś sporadyczne, są też w sensie przypadki, kiedy te osoby, które zamawiasz, tak, z partnera, są blisko, To są jedna kategoria przypadków, tak? Tak bym to nazwała. Natomiast druga kategoria, kiedy no nie wiemy, gdzie ten człowiek jest. On często może być na drugim końcu świata albo bardzo daleko, kiedy nie wiemy, w jaki sposób to się stanie, w jaki sposób on przyjdzie. Tak?
To jest właśnie ta tajemnica.
Bo to są te różne, nazwijmy to, przypadki, ale pierwsze, co trzeba, to musi być ta gotowość. Musisz wiedzieć, co chcesz. Tak jak w przypadku historii Macieja, on dopiero kiedy to zapisał, kiedy on to zobaczył, kiedy poczyścił przeszłość, tak?
Dobrze, że umiał to dobrze narysować.
Kiedy się otworzyć, no narysować, no i każdy musi rysować, no umówmy się, może napisać, tak?
Ale oczywiście ja tutaj mówię tylko o tym, że każdy dzięki swoim własnym umiejętnościom, ponieważ on był architektem, więc było mu łatwiej narysować to, co chciał, więc nawiązuję do tego, że każdy ma jakiś talent, może inaczej sobie wyobrazić to, czego chce.
Dokładnie. Znaczy, ja absolutnie wierzę, że każdy ma talent i że każdy ma jakieś unikalne, niepowtarzalne, fantastyczne umiejętności.
Na pewno. A co się dzieje wtedy, kiedy zrobimy to wszystko, o czym Pani mówi, jakby otworzymy drogę na nowego partnera, a on ciągle nie nadchodzi? Wspomniała Pani o tym w którymś rozdziale. Czy to znaczy, że wciąż nie jesteśmy jeszcze gotowi, że wciąż nie załatwiliśmy czegoś z sobą?
Czasami to jest tak, że ja tu wymieniam trzy powody, dla których jest ten czas oczekiwania. Najważniejsze jest to, żeby nie poganiać tego czasu, żeby w tym momencie, kiedy zamówisz, być cierpliwym i dopieszczać siebie maksymalnie, stosując różnego rodzaju dopieszczacze, o tym więcej w ABC Przyciągnij Miłość, ale na ten moment chcę powiedzieć, że ważne jest, żeby nie poganiać, bo poganianie to jest ta energia push, czy energia pchania. To nie jest coś, co jest związane z naturalnym przyciąganiem i atrakcyjnego mężczyzny czy atrakcyjnej kobiety, w zależności od tego, czego oczekujesz i kogo chcesz mieć w swoim związku, tak?
To jest bardzo ważne z tym poganianiem czasu, dlatego że kiedy tak bardzo chcemy znaleźć miłość, bardzo chcemy się zakochać, to aż przytupujemy, aż niemalże siedzimy na szpilkach.
Ale wtedy efekt jest odwrotny.
Właśnie o to chodzi.
Efekt jest odwrotny, ponieważ wszystko jest energią.
Fizyka.
Einstein to powiedział, tak?
Każde działanie wywołuje przeciwdziałanie, prawda?
Dokładnie. W momencie, kiedy pchamy, naciskamy, naciskamy, to jest coraz większy opór, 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 opór. Natomiast w momencie, kiedy przestaniesz naciskać, to dajesz przyzwolenie na tak zwany flow, na przepływ, na swobodny przepływ energii.
Czyli po pierwsze trzeba się rozluźnić, zrobić to wszystko, o czym mówiłyśmy, rozluźnić się, zrelaksować i czekać na to.
Ja myślę, przede wszystkim trzeba zadbać o siebie. Ja nie lubię słowa czekanie, ponieważ energia czekania to jakbyśmy na coś wyczekiwały.
No okej, to nie nazywajmy tego czekaniem.
Energia...
Może spokojnym Życiem, a oczekiwanie to jest inny ciężar gatunkowy niż czekanie.
Ja myślę, że oczekiwanie, w sensie oczekiwanie pozytywnego rezultatu, bez względu na to, kiedy on nadejdzie, czy to będzie za tydzień, za miesiąc, czy to będzie za rok, to oczekiwanie pozytywnego rezultatu, jednocześnie ciesząc się życiem, tym, co się dzieje teraz, ciesząc się tą chwilą, w której jesteś i dbając o siebie przede wszystkim, ponieważ ta miłość może nadejść ze strony A, ze strony B, ze strony C, nie wiadomo.
Tak, bo nosi też w sobie jakąś... A miała Pani taką historię, że któraś z kobiet czy z mężczyzn mówili, że kiedy trochę odpuścili, kiedy się uspokoili, kiedy zaczęli żyć tu i teraz, nagle ta miłość się zjawiła.
Miałam, to mnóstwo jest takich historii, przykład chociażby Moniki, która też spontanicznie spotkała swoją bratnią duszę, która się pojawiła nagle i niespodziewanie. Przykład mój <laughs> też, kiedy się nie spodziewałam, w momencie, kiedy się najmniej spodziewałam, spotkałam swojego partnera.
Przeważnie tak jest, że kiedy się najmniej spodziewamy, to przychodzi do nas miłość.
Dokładnie, dokładnie.
Więc fajnie się jest skupić na sobie.
Fajnie się skupić na sobie, tak.